Antek, zejdź z kadru, bo pokażę Karola. Ogólnie, patrzcie, tam jest Karol, idziemy za nim. Bo ogólnie szukamy tych dźwięków, co były wcześniej. Ej, ja czapka. <grym> patrzcie, Karol stracił czapkę. O nie! Piszcie w komentarzu, Karol, Karol, kwestionuj, co nic się nie stanie. Jak będą piszcie. piszcie. So, I kto z mojego sorta? Słyszeliście, bo ja go troszeczkę nie zrozumiałem. Patrzcie. Napiszcie w komentarzach, kto jest z mojego sorta. O, kto jest z, z, z jego shortsa? Napiszcie. Tak, bo, no, nie, tylko tylko nie, nie wiem, czy nie wiem. będą włączone komentarze, bo nie zawsze są. No to ów uw to zrobi. Ja umiem, tak. tak. On co umie, umie więc. Macie, że on jest najmłodszy i jest z tego pokolenia. I on najwięcej zda, sumie, na tych telefonach, a my żyjemy dłużej. Co nie, Karol? Co, co nie, że. Patrzcie, przybliżę na Karola. Co nie Karol, że on umie więcej od nas, a jest młodszy od nas na tym telefonie, to on umie więcej. No. Ale, umie, ale nie umiem więcej rzuciliśmy praktycznych. No. no. Słuchajcie, bo... umiem odgrzeć sobie jedzenie? Umiem, odgrzeć okay. umiem. Ja robić sam tosta, bo ja umiem takie... Ja umiem robić zdania. Ej, bo wiecie, że my się zbliżamy do tej postaci, która była tam? Wiem. Evasie, pokaż widzą. Nie mogłem ludzie. Serio? No patrz, nie, on się nie nagrywa. Widzicie to? A A wiecie? A wiecie, bo ja chciałem powiedzieć u, czas, u... Ja, ja nagrywam cały czas, ja, ja nagrywam cały czas. Ja też chciałem powiedzieć u kolora, gdyby napisali w kto z mojego sorta. No. No akurat Tutaj gdzieś mi się skończyło nagranie włączenie. Przy bagnach! No, nie, po... na nie, wszystko, nie, gdzieś tutaj. obok tego drzewa jest. Ej, widz, ej, ej, obróćcie się, obróćcie się! Widzicie to? U góry Przerywam nagrywanie, przerywam nagrywanie, uciekamy. Ej, dobra widzowie, ogólnie... Ja naprawdę coś widziałem. Ogólnie. No bo widzieliśmy naprawdę Antek i jak coś to ja nagrywam. Widzieliśmy naprawdę... On jakiś dziwny odklejony dzisiaj. Antek. Wiesz, że może na ktoś już się tu przyjść? I ogólnie serio, przez chwilę coś tam u góry było, Karol, a już go nie ma, co nie? Tak, usunęte filmy, co wczoraj nagrywaliśmy, bo nie mam pamięci na filmie, bo za długie filmy robimy. Patrzcie, tu jest mój najlepszy kolega, to sam a tu jego światło. brat! Film jest ze wczoraj, i ten... Tu się widzą w oczy, żeby dobrze widzieli. Patrzcie, światło! Widzę światło! O, Kacper przez chwilę... przez chwilę coś widział, Kacper. I coś tam na Patrzcie, tak to ja, tak te, to ja. A i ja widać, że ja uję normalnie, bo ja nie wiem, bo ja nigdy nie robiłem. Ja nigdy tak nie robiłem ogólnie, tak o. Ja, tak, tu ja, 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 tak, tak tak Siema, widać, że no, no, dobrze. No, <laughs> Widzowie, nie świeci się za nie, a ja tak nigdy nie robiłem, ja zawsze taką nagrywam. O, schyla się Karol, tu po popotyka. Ale już się łatwo Mokre patyki są do dupy. A ty chyba płaczę, bo pisz, jak troszeczkę. Ale a ty uszy zakryj. Uszy zakrywaj. Widzowie ja na przykład Drugie dzisiaj... No. Ja na przykład dzisiaj no. nie mam czapki, ale mam kaptur, ale Wawu raz w czapkach. A moja ja się wypsuła przed piątkiem. Ja bo ja byłem chory, ale więc... Ona naprawdę się... No. Nie wiesz, a no nie by. Ej, dobra, przerywamy, przerywamy. Ja przerywam.